Kiedy Maciej otrzymał wypowiedzenie, poczuł, jak jego serce zaczyna bić szybciej, a gardło się zaciska. Zauważył, że jego dłonie drżą. Nie mógł się pozbyć lęku i natarczywych myśli. Czuł się przygnębiony i był przekonany, że jest winny zwolnienia z pracy. Zamknął się w domu i za namową najbliższych zaczął przeglądać ogłoszenia o pracę. Nie aplikował jednak na oferty odpowiadające jego kwalifikacjom, lecz na niższe i gorzej płatne stanowiska. Był pewny, że nie poradzi sobie z wymagającymi zadaniami. Terapia poznawczo-behawioralna jest jedną z najskuteczniejszych metod leczenia depresji. Została opracowana właśnie w tym celu. Jej działanie potwierdziły setki badań naukowych, tysiące terapeutów i miliony pacjentów z całego świata. Zgodnie z założeniami terapii poznawczo-behawioralnej, każda sytuacja wywołuje w nas reakcję składającą się z czterech elementów: myśli, reakcji fizjologicznych, emocji i zachowań. Podstawą do pokonania trudności psychicznych, np. depresji, jest zrozumienie tych elementów oraz tego, jak wpływają na siebie nawzajem. Pokażemy Ci techniki, które pomagają się tego nauczyć. Zobaczysz, jak z ich pomocą zmniejszać intensywność uczuć związanych z depresją, skracać czas jej przeżywania i zapobiegać jej nawrotom. Ważnym założeniem terapii poznawczo-behawioralnej jest to, że zmieniając swoje myślenie i zachowanie, możemy wpływać na swoje emocje. Dzięki technikom terapii poznawczo-behawioralnej Maciej znalazł dowody na to, że jest wartościowym pracownikiem. Pozwoliło mu to zmienić przekonanie „jestem beznadziejny” na „jestem wystarczająco kompetentny”. Dzięki temu zaczął aplikować na atrakcyjne stanowiska i nie tylko poprawił swoje samopoczucie, ale także znalazł dobrą pracę.